Siemaneczko, tu jest Let's Play z Battlefielda. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie, bo mam nowy mikrofon. Więc tak. Dawno nie nagrywałem, bo nie miałem mikrofonu ani słuchawek. Teraz wszystko jest w porządku i gramy. Dobrze, startujemy. No kurde. To poczekajcie, poczekamy chwilę i będzie grało. Zaproszę wam filmik. To zastopuję, jak będzie, to już pokażę wam. Dobrze, jesteśmy, oglądajcie. Dobrze, to był nasz Battlefield, więc zaczynamy. I go! Okej, jesteśmy już w play. Kampania. Albo kampania, no. Dalej. No się nam załaduje, to wtedy będzie. A to jest pan ekran. Nie, pomieścimy sobie. Dobra. Jak się zacznie, to... Dobrze. Jesteśmy już w grze. Więc mam... Nie do końca wiem, co mam robić, ale już chyba wiem. Nie, tego nie rozumiem. To może ten przycisk.
Fire in the hole, everybody!
Gdzieś tu mam położyć. Tylko gdzie mam to położyć?
Może gdzieś tu. Dobra.
One. Let's go.
Aha, o to chodziło. Więc biegniemy.
Tombstone Actual, this is Firebird 2-1. We're inbound. What's your ETA, over?
Spoko.
Good to hear you, Hawkins. We're making progress.
Get your guys up on that roof. Don't keep me waiting.
Ojej. O kurde, no. Dobrze. To było na razie dzisiaj na tyle. No przepraszam, takie nieudane trochę, nieudany Battlefield, ale wpiszcie w komentarzach, czy mam grać dalej, czy nie. Dobra. Siema, cześć.